Z, z kanału Wege Plus na YouTubie. I jak pan się czuje, kiedy pan patrzy na cierpienie lub mordowanie zwierząt?
No nie, no wygląda to okropnie, no i jest nie, no takie, takie, takie trochę nieludzkie, albo no nie można, no, no strasznie jak się na to patrzy.
No chyba, mo- chyba możemy zgodzić, to jest okropne, tak? A czy pan kupuje a, produkty od zwierzęcych, na przykład krowy, świnie, kury i te pro...
No niestety, ale kupuję, tak.
Więc pan jest przeciwko, ale pan nie, jednak to wspiera. Więc je- jeżeli pan nie, te, nie chce tego wspierać, co pan może robić?
Znaczy, no wie pan, no nie przejdę na wegetarianizm, y, być może, że kiedyś w przyszłości, ale no niestety jem ludzkie mięso. Ja, zwierzęce, przepraszam, przepraszam, zwierzęce, zwierzęce. Tak, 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 przepraszam za pomyłkę, nie, nie.
Ale dlaczego pan jest tak na, na nie, na, na weganizm? Co, co pan powstrzymuje?
Znaczy, no nie, no nie mam nic przeciwko y, ludziom, którzy jedzą y, warzywa, czy, czy, czy no pomijają mięso zwierzęce. No i no nie potrafię tak za bardzo na to pytanie odpowiedzieć tak konkretnie. No jem po prostu i, i, i tak kontynuuję.
A gdyby pan był na miejscu ofiara, by jest, jakby pan się czuł?
No myślę, że bardzo źle.
To jest, to jest, jest hipokryzja, że powinniśmy traktować zwierzęta lepiej, że...
Nie no, bez dwóch zdań, no wiadomo, że, że e, jak świat istnieje, jemy zwierzęce mięso i będziemy je jeść, ale no nie w taki sposób, żeby je jakoś zabijać e, w, w przerobie zwierzaka na mięso. No, moglibyśmy to jakoś tam w jakichś takich ludzkich warunkach to robić, no, no nie tak jak to jest tutaj pokazane, czy nieraz w telewizji to oglądamy, że, że, że y, są rażone prądem w wielkich cierpieniach i, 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 i mękach y, giną.
A czy człowiek potrzebuje mięsa, żeby żyć?
Nie, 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 myślę, że nie.
Więc dlaczego to, ro- dlaczego to robimy?
Mm, Tak chyba od wielu lat jest stworzony świat, no i ciężko jest to nagle uciąć, no.
Ale czy pan może?
No, oczywiście każdy z nas może. Tylko trzeba, no, no chcieć dokładnie postanowić i, i, i nie jeść.
Czy pan może próbować, może przez miesiąc zobaczyć, jak pan będzie się czuł?
Y, Na pewno, no, można spróbować i, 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 i zobaczyć, a- jakie będzie samopoczucie i tak dalej, i być może kontynuować to dłużej.
No wiem, to może być trudne, ale to jest jak każdy nawyk. Po, po, miesią- po miesiącu to przestaniesz o tym myśleć. Więc a, mogę pan tutaj dać ulotkę? Ale jeszcze wszystkie przepisy, jak dobrze zbudować dietę, też e, polecam oglądać Dominion. E, no, e, bardzo dziękuję za rozmowę. E, do widzenia.